Dzień dobry. Dzisiejszym tematem Akademii NORD jest prawidłowa konfiguracja pozycji pracy napędu. Korpusy napędów NORD są korpusami uniwersalnymi, wykorzystywane są do zabudowy w różnych pozycjach pracy. Otwory, które są na korpusie, w zależności od pozycji pracy przyjmują różne funkcje. Albo odpowietrznik, albo od, y, poziom oleju, y, albo korek spustowy. Więc mając korpus uniwersalny, może się zdarzyć tak, że przy wyborze złej pozycji pracy trzeba będzie przy zabudowie skorygować rozłożenie korków oleju. Proszę zwrócić uwagę na ilość oleju w przekładni w pozycji pracy M jeden. Jeżeli tą przekładnię przewrócimy do pozycji pracy M cztery, okaże się, że ten olej spłynie nam do przedniej części korpusu i niestety stopień szybkoobrotowy nie będzie smarowany, co doprowadzi do zniszczenia napędu. Każda przekładnia na swoim korpusie ma uniwersalne otwory, które w zależności od pozycji pracy przyjmują różne funkcje. Przyjrzyjmy się na pozycję M jeden. Od góry korek jest korkiem odpowietrznika, na boku korpusu jest korek od poziomu oleju, na dole korek spustu oleju. Jeżeli tą samą przekładnię ustawimy w pozycji pracy M sześć, proszę zwrócić uwagę, korek spustowy stanie się korkiem odpowietrznika, korek odpowietrznika korkiem poziomu oleju, a z drugiej strony zostanie korek, e, spustu. Konfiguracja odpowiedniej pozycji pracy jest zagadnieniem bardzo, bardzo istotnym. Jak do tego podejść? Przede wszystkim musimy się zastanowić, gdzie nasz napęd będzie zabudowany. Podstawowa pozycja pracy to jest pozycja pracy M jeden. Wyobrażamy sobie ją jako napęd, który stoi na stole, na podłodze, jest ustawiony poziomo osią, e, wału zdawczego. W przypadku napędów, które posiadają łapy, określenie tego jest bardzo proste, ponieważ widać, gdzie są łapy. Ale popatrzmy, mamy tutaj bardzo podobny napęd, który jest mocowany kołnierzowo i nie ma łap. Jak to poprawnie zrobić? Możemy zwrócić uwagę na cechy charakterystyczne korpusu. Proszę zwrócić uwagę, odległość między osią wału zdawczego a łapami jest większa niż odległość między osią wału zdawczego a górną, górną częścią korpusu. I to samo jest w przypadku napędu, e, mocowanego kołnierzowo. Odległość od osi wału do dołu, do dolnej części jest większa niż odległość od wału do górnej części. Wobec powyższego jest łatwo rozpoznać wówczas, e, w której pozycji ten napęd tak naprawdę będzie zabudowany. Prostszą sprawą jest, kiedy mamy na napędzie ucho do przenoszenia, gdyż wtedy można zwrócić uwagę, gdzie ono powinno być położone. Pozycja pracy M jeden, ucho od góry. W przypadku pozycji pracy na przykład M pięć i M sześć mówimy, że jest to napęd przykręcony do ściany, tylko trzeba prawidłowo zdefiniować, do której ściany.
Możemy postąpić podobnie jak w przypadku pozycji M jeden, czyli określić, że patrzymy od przodu napędu i łapy, czyli ta większa odległość wał zdawczy, a dół reduktora jest po lewej stronie. W pozycji pracy M sześć na odwrót, po prawej stronie. Pozycja pracy M cztery to jest tak zwana pozycja mieszadłowa, najczęściej wykorzystywana w takich maszynach jak mieszadła. Wówczas silnik i wał zdawczy są ustawione pionowo, silnik jest nad osią wału zdawczego. Pozycja M dwa na odwrót, silnik jest poniżej osi wału zdawczego. No i zostaje jeszcze pozycja pracy M trzy, czyli napęd zamocowany do góry nogami. Oczywiście to nie są wszystkie pozycje pracy, często bywa tak, że napęd jest pochylony. Wówczas tak naprawdę musimy powiedzieć, że jest to pochylenie od pozycji M jeden do M cztery o odpowiedni kąt. To się zdarza na przykład w mieszadłach, przenośnikach taśmowych. W przypadku napędów walcowych jest to zagadnienie podobne jak w przypadku innych napędów, czy napędów w korpusie płaskim, napędów walcowo-stożkowych czy walcowo-ślimakowych. W podobny sposób należy tę pozycję pracy ustawić. Kolejnym etapem prawidłowej konfiguracji budowy przekładni jest ustalenie puszki na silniku. Mamy tutaj przykładowy silnik najnowszej generacji I E pięć, który ma położoną puszkę w podstawowej pozycji z boku. Jeżeli już ustawiliśmy pozycję pracy, to w tym momencie stawiamy napęd w pozycji M jeden, patrzymy od strony wałka i patrzymy, gdzie chcemy, aby była puszka. I po prawej stronie jest to pozycja jeden arabskie, u góry dwa arabskie, trójka po lewej, czwórka od dołu. Oczywiście puszkę na silniku również można obrócić, czyli można wyprowadzić przewody z puszki w różnych kierunkach. Po ustawieniu puszki w odpowiednim miejscu należy odpowiednio zdefiniować, gdzie mają wychodzić przewody. Druga cyfra w oznaczeniu, tym razem zapisana systemem rzymskim, oznacza wyprowadzenie przewodów. Jedynka od dołu, dwójka na wentylator silnika, trójka do góry, czwórka w kierunku wału zdawczego. W naszym katalogu oczywiście można znaleźć też takie podstawowe wykonania, gdzie właśnie są pokazane ustawienia dla podstawowych pozycji pracy, wyprowadzeń odpowiednich przewodów i położenia puszki na silniku. Wszystkie informacje można znaleźć w naszym głównym katalogu czy w innych katalogach umieszczonych na stronie w w w kropka nord kropka com.